Zdobądź flagę, czyli jeden z oficjalnych trybów gry dostępnych w Team Fortressie dwa, polegający na przejęciu aż trzykrotnie flagi przeciwnika, no i doniesienia jej do własnej bazy. Czyli innymi słowy, na papierze jest to bardzo prosty tryb. Jednakże ten tryb ma dosyć sporą ilość dysaprobatów, dokładniej w głównej mierze kompowców. A dlaczego głównie kompowców? Po pierwsze, nie jest grany w systemie ligowym. I ponownie zapytam dlaczego? W głównej mierze za brak limitu czasu na zwykłej rozgrywce. Innymi słowy, masz nieskończoną liczbę czasu, w jakim no, tą teczkę musisz przejąć. No i ten brak czasu właśnie zmniejsza ten poziom zawziętości rywalizacji. Zresztą inne tryby w tym Team Fortressie też do końca nie spełniają wymogów, które postawiła ta społeczność competitive. Niech za przykład posłuży mi tryb Payload, gdzie na kompie prócz przejęcia wózka liczy się czas, w jakim to drużyna to zrobi. Ale o tym, że Team Fortress dwa jest grą, powiedzmy, która nie została stworzona w żadnym wypadku do competitive'a, no i nie jest grą turniejową, mówiłem już wiele razy w różnych materiałach. Kolejną rzeczą, na którą często gracze narzekają, jest sama mechanika działania teczki. Dokładniej po podniesieniu tej teczki, no i odbiegnięciu na jakąś tam, powiedzmy, jakąkolwiek odległość, no powiedzmy zdechniemy, czy po prostu ją upuścimy, no zwyczajnie po sześćdziesięciu sekundach ta teczka wróci, lub też kiedy ktoś z naszej drużyny w tym czasie podniesie tą teczkę nawet na sekundę, ponownie czas się resetuje, no i czeka, aż znowu ktoś ją podniesie. No i w tym przypadku muszę się tutaj zgodzić, że jest to trochę niesprawiedliwe i osobiście byłbym za takim czymś, aby za każdego członka drużyny, który stoi przy tej teczce i ją broni, teczka ładuje się szybciej do powrotu do bazy. O ile szybciej, to już jest, myślę, kwestia czysto sporna, więc jakoś o tym no, rozgadywać się bardzo nie będę. Skoro wszelkie problemy i ogólnie rzeczy, na które narzekają gracze, wam przedstawiłem dosyć klarownie, odpowiedzmy sobie teraz na to pytanie, czy rzeczywiście Capture the Flag jest tym najgorszym trybem w T F-ie. Moim zdaniem nie. Po pierwsze, bardzo duża ilość map właśnie z Capture the Flag są to najpopularniejsze, najczęściej, najchętniej grane mapy w T F-ie. Nie wspominając już o Two Forcie, który jest rozpoznawalny nawet poza samą grą. To też myślę, że świetne mapy halloweenowe typu Crusher lub też Helltrain, na których bardzo dobrze mi się gra. I właśnie często rzeczą, którą ci gracze grający czysto pod cele nie rozumieją, że właśnie mapy typu Capture the Flag nie są od tego. Ten brak limitu czasowego gracze bardzo dobrze wykorzystują właśnie pod granie czysto dla zabawy, dla fanu. Już dzisiaj wspomniany Two Fort w tym filmie jest tego świetnym przykładem, na którym spotkasz w sumie największą ilość friendly na casualu no, w całej grze. Czy jakieś inne sentry nesty, czy też ogólnie ludzi, którzy grają często tylko i wyłącznie pod zabijanie. Dlatego pokusiłbym się o inne określenie na ten tryb, jeżeli chodzi o najgorszy, najgorszy dla graczy kompetytywnych. Bo rzeczywiście, jeżeli chcesz grać właśnie pod ten cel, czy ogólnie powiedzmy jakkolwiek, no, wygrać tą mapę, no to jednak to nie do końca jest dla ciebie. No cóż, a więc to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, widzimy się niedługo w innych materiałach. Do zobaczenia, cześć!